Kontrowersyjny, no zwłaszcza po tych pulpetach, które <laughs> Damian robi. Ale po kolei, czy zastanawiali się Państwo, ile niesamowitych warzyw, roślin rośnie gdzieś w pobliżu nas, które moglibyśmy zjeść, a w ogóle nie mamy o tym pojęcia?
Nie znałam Cię z tej strony.
Ja też się z tej strony nie znałem, ale przeczytałem scenariusz i już się znam z tej strony. Moi drodzy Państwo, naszym gościem Marcin Jastrzębski.
Witamy Cię, Marcinie, serdecznie.
w takich Sprawach właśnie, który mam nadzieję przekona mnie do tego, żebym został wegetarianinem albo chociaż żebym częściej jadł warzywka, owoce, roślinki.
Albo dołożył warzywko koło tego mięska, tony mięsa, które Maciek zjada. Marcinie, tak jak wspomniał Maciek, wegetarianinem jesteś. Od ilu lat?
Kilkanaście.
Kilkanaście lat, no to już dobrze. My sobie tego nie wyobrażamy, ale też nie wyobrażamy sobie, że wokół nas jest cała masa roślin, które możemy po prostu zjeść i wyjdzie nam to na zdrowie. Czy przy tworzeniu aplikacji, którą sobie wymyśliłeś, która funkcjonuje i działa, taki był plan, żeby nam to wszystko ułatwić?
Tak, aplikacja Eden zostanie uruchomiona publicznie w czerwcu tego roku, także jeszcze nie działa, tak jak pani powiedziała, ponieważ mamy zakończoną wersję testową. Paręset osób w całej Polsce już z niej korzysta, przy czym wersja publiczna będzie gotowa już za 3 miesiące. I tak jak pani zauważyła, grup odbiorców jest kilka w Edenie. Z jednej strony mogą to być osoby, które chcą skorzystać z tych darów natury, ponieważ dzikie, jadalne rośliny mają nawet kilkadziesiąt razy więcej wartości odżywczych, więc można dosłownie na wyciągnięcie ręki wyjść na kilkuminutowy spacer i z pewnością znaleźć wiele wartościowych ziół, czy drzew owocowych, czy krzewów owocowych i urozmaicić swoją dietę.
Marcin, od razu pierwsze pytanie, które mi przychodzi do głowy, to czy trzeba uważać na to, co się zbiera? Bo tak sobie pomyślałem, że pewne rośliny mogą być dla nas też niebezpieczne.
Jasne. Zasada jest podobna jak z atlasami. W aplikacji Eden użytkownicy mogą oznaczyć na mapie albo nawigować się właśnie do dziko jadalnych roślin wokół nas, czyli drzew owocowych, krzewów owocowych, ziół, grzybów, również źródeł wody. I w Edenie jest kilka etapów weryfikacji. Z jednej strony oprogramowanie weryfikuje, jaka ta roślina, czyli jakie to zioło, czy ten krzew jest jadalny między innymi, oraz pokazuje, co z tym produktem zrobić. Czyli przykładowo klika pan sobie w dziką kuchnię albo w dziką aptekę i może zobaczyć pan, w jaki sposób przygotować własnoręcznie receptury na to, co zbierze pan z łąki, czyli zrobić własne mieszanki ziołowe na popularne dolegliwości czy maści. A zasada jest jedna, tak samo jak z atlasami. Jeżeli nie ma pan do końca stuprocentowej pewności, co to jest, to lepiej nie zbierać oczywiście.
To mamy was, ciebie i po prostu rajski Eden. Wkręciłam się w to, powiem ci. Maćkowi to w ogóle Słów zabrakło, bo się też zainteresowałeś.
Bo patrzyłem na te obrazki i widzę, że takie mamy trzy słowa kluczowe dla naszego programu. Dzieciństwo, wiosna i przed chwilą widziałem mirabelki.
<laughs> Mirabelki nasze, oczywiście, że tak.
Zbierałaś mirabelki?
Nawet jeszcze sąsiad ma, pozdrawiamy go, kradnę mu to co lato. Słuchaj, Marcinie, mam takie pytanie, bo ty jesteś z Krakowa, my jesteśmy z Łodzi. Tam w okolicy Krakowa rozumiem, że już są opracowane i te rośliny w okolicach Krakowa i punkty, w których ich możemy znaleźć, już są na mapie zaznaczone. A jak wygląda Łódź i w ogóle może województwo łódzkie na tej mapie? Czy my też bogaci jesteśmy w taką żywność?
O, zdecydowanie. Na ten moment jest kilkanaście tysięcy roślin oznaczonych i to jest tak naprawdę nic, ponieważ na ten moment, jak powiedziałem, jest tylko wersja testowa uruchomiona. W czerwcu tego roku będziemy promowani w 100 największych miastach Polski, również w Łodzi. Dlatego przyrost roślin spodziewamy się, że będzie naprawdę duży. Mówimy o dziesiątkach ton jedzenia, które są w miastach, w parkach, na łąkach, na terenach zielonych wokół miast. Także z pewnością w Łodzi jest mnóstwo, mnóstwo darmowego jedzenia na wyciągnięcie ręki.
No to panie Marcinie, to ja muszę zapytać, jak wy to znajdujecie?
Ja cię.
Wychodzicie, szukacie, jak to wygląda?
Czy to my mamy znajdywać i dodawać później? No wiesz, mamy dzisiaj mistrza kuchni tutaj u siebie, który, no właśnie, możemy mu coś podrzucić i zerwać.
Możemy mu coś zerwać.
Niech on tam coś dorzuci do tych pulpetów.
Tak, widzę, że świetnych gości macie. Łyżwiarstwo, wcześniej śpiew, tutaj mistrz kuchni, także świetnie cieszę się, że mogę być z wami.
O patrz, widzisz go teraz, widzisz?
Tak.
Damian, Damian, pomachaj Marcinowi tam do Krakowa. <laughs> No dobra, to opowiedz teraz, jak te rośliny tam trafiają do tego waszego atlasu, do tej aplikacji.
Tak, jeżeli spacerujecie Państwo i pobierzecie sobie aplikację Eden, ona będzie darmowa od czerwca zarówno na iOS-a, jak i na Androida i zobaczycie, że mijacie na przykład orzech włoski albo mirabelkę wspomnianą, po prostu możecie ją oznaczyć na mapie, tutaj rośnie mirabelka. Eden ma wbudowaną nawigację, także inni użytkownicy mogą zarówno dodać roślinę, albo nawigować się do tej, którą już ktoś na mapie dodał. Co więcej, pewną formą też motywacji i gratyfikacji użytkowników w Edenie będzie to, że osoby, które będą oznaczać na mapie dziko jadalne rośliny na spacerach, będą w zamian za to otrzymywać wynagrodzenie. Więc to też jest nasza zachęta po prostu do budowania wspólnie tej bazy, ponieważ ta baza zostanie już na pokolenia i jest dostępna dla społeczeństwa.
Brawo, brawo Marcin, po prostu brawo dla całego zespołu, super. Ja dziś jako ta budżetowa mama wprowadzam okrojony budżet domowy.
I wcale nie było tak kontrowersyjnie.
Będziemy jeść to, co mamy w ogródku.
Nie było tak kontrowersyjnie.
Absolutnie.
Połączyliśmy nasze mięsożerstwo z wegetarianizmem.
Super, pozdrawiamy Cię serdecznie.
Dziękujemy Ci bardzo, a ja uciekam dalej.
Łódź pozdrawia Kraków. <laughs>